Hej, cześć, ja Oes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Zagrajmy w Sonic Heroes! I dzisiaj zaczynamy Grand Metropolis Zone, czyli poziom, w którym są szybkie niebieskie trasy, w którym jest dużo robotów i jest ogólnie futurystyczne miasto. Więc w sumie nic nowego, bo już przechodziliśmy ten poziom dwa razy, a jeszcze czeka nas trzeci z Team Chaotix, yy, więc no. Mm, dobra. O, śpi sobie na warcie, nieładnie. Generalnie mam wrażenie, że Shadowem się porusza znacznie szybciej niż Soniciem. Nie wiem, już chyba o tym gadałem przy okazji gameplaya z Sonic Adventure dwa, ale mam takie dziwne wrażenie, że zwyczajnie ten... E, zwyczajnie Shadowem da się szybciej robić to. Znaczy przynajmniej szybciej da się gra, e, poruszać. Oj, oj. Dobra. Okej, tutaj warto uważać, żeby nie spaść tutaj, bo... No. Mm, dobra. O, dobra. Okej. Będę starał się przechodzić tutaj ten poziom szybko, bo hej, no, nie z każdym przeciwnikiem się chce walczyć, a ta gra jest bardziej nastawiona pod walkę, aniżeli na... Mm, na ten, na granie właśnie szybko, ale no... No hello, gramy w Sonika, więc tutaj musi być szybko. Dobra. Mm. Mm, dobra. Mm. Wow, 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 wow. Mm. Dobra. Dobrze, że na szczęście mamy Team Blast odblokowanego, więc nic nie straciliśmy. Spokojna głowa. Dobra. O, już Shadow jest wylewelowany. No to na spokojnie już damy radę też szybciej robić ten poziom. Bo przypominam, że jak mamy wylewelowane postaci na szybko, to wtedy nie będą one musiały robić tego tornada całego przy tym. Przy tych... O, przy tych, wiecie, tych, yy, tych masztach. Mm. Dobra. Ciśniemy dalej. O. Dobra. Mm.
Mm. O, dobra, kogo, wy, kogo wylewelujemy? A, dobra. O, dobra. Mm. O, i tutaj jest idealny moment na Light Speed Dash, bo no. Nie wiem, czy wspominałem o tym, że to jest idealny poziom pod Light Speed Dash. Mm. O, dobra. O, idealnie. Nie wiem, czy da się ogólnie pokonać ten, ten moment bez właśnie Light Speed Dash, ale no zawsze fajnie się z niego korzysta. Mm, dobra. O, dobra. Mm. Okej. Dobra, Power, chodź tu. Chodź tu, Omega. Omega, dobrze, nie pomyliłem go z Gammą. Ach, dobra. W ogóle tak od was, tak się was zapytam, jeżeli teraz jesteście na tym momencie odcinka, kogo wolicie bardziej, Omegę czy Gammę? Ja osobiście preferuję Ga- Omegę, ale Gamma też jest spoko, bo wiadomo, on to zapoczątkował, on był takim pierwszym bardziej kumatym e, robotem. Ale kurde, Omega ma, jest bardziej wyjątkowy według mnie, bo szczególnie, że tej nie musi korzystać z na przykład żadnych flikizów, więc no, jest to przynajmniej taki... Mm, dobra, więc jest to taki przynajmniej taki bardziej, no, nic nie traci. Mm, dobra. O, dobra, Team Blast. Dobra. Więc sobie tutaj ciśniemy. No, aktywowałem to. Coś się zacięło? Aha, dobra. Nieważne. Dobra. O, dobra. Mm, dobra. O, właśnie to jest ten marz, o którym wam wspominałem. Więc opłaca się wyle- wylewelować najpierw te szybkie postacie, żeby potem mieć na przykład właśnie szybciej przechodzić ten poziom. Dobra.
Mm. O! Zdupczyliśmy go na strzała. Na jednego strzała. Dobra. Okej, już tutaj tak chyba kojarzę powoli ten level design. Tak, dobra. To jest ten, ta, ta będziemy mieli ten moment, gdzie no, będziemy grindować. Dobra. A, dobra. Kurde, szkoda. Mm, dobra. Mm. Dobra. Tutaj ostatnio kończyliśmy level, będąc Team Rose, a za to tutaj teraz pewnie będzie... No, to pewnie jesteśmy, dopiero jesteśmy w połowie. Dobra. O, dobra. O. Mm. O, dobra. Mm, Okej, teraz pociśniemy tutaj. Ha. Ale nie powiem epicki. Aj, ale szczerze... Jaja by były, jakbym spadł z tego. No, no po coś jest ten checkpoint. No, po nic się on tam nie pojawia. Mm. Dobra. Aj. Mm. O. Mm. Dobra, to na szczęście łatwo ominąć. Ło, dobra. Mm, tam jest klucz, ale... Klucz nas nie interesuje już. Mm. Ua, dobra. Trochę się tutaj już przestraszyłem. Mm, Dobra.
Team Blast, co tam nam szkodzi? Bogaci to mogą. Burżuje. Mm, dobra. O. O, idealnie. O. Kurde, nie... No nic, ale... O, dobra. Więc przeszliśmy pierwszy akt tego poziomu i zaraz pewnie pojawi się cięcie, bo mi się zaraz nagranie wykrzaczy, czy coś w tym rodzaju. Już się raz wykrzaczyło. Ale jaką rangę zdobędziemy? O, ranga C. Okej, drugi akt Power Plant, ale wiadomo, to jest jeden i ten sam po poziom. E, nie wymyślajmy, to jest jedno i to samo. Dobra. Chodźcie tu. Robognojki. Robognojki, jak ja ich nazwałem, kurde. Dobra. Ciśniemy tutaj. Idziemy szybką drogą. O! Kurde, myślałem, żeby tam przeszkoczyć, ale dobra. Nieważne. Kurde, ale jaka agresja. Tak, wykraczył mi się nagranie, jakby ktoś się pytał. <laughs> Mm. Mm, dobra. Mm. O, w sumie tego typa rozwalimy. Dziękuję bardzo. Mm, dobra. Mm. Mm, okej. Ciśniemy tutaj. No i tutaj nie przejdziemy, bo tutaj mamy zablokowane. O, ale już coś rozwaliliśmy. Aha, dobra, wystarczy tylko jednego rozwalić. Dobra. Mm. Team Blast? Nie. Mm. Dobra.
Mm. O, mamy już wszystkich wylewelowanych, więc pójdziemy ten. Ale nieźle! O, tego się nie spodziewałem. Dobra. Team Blast. Olewamy tamtych, yy, no, olewamy po prostu tych typów i zwyczajnie ciśniemy Team Blasta, bo... Hmm. O! Dobra. Tędy pójdziemy? Mm. Dobra. Mm. Jup. Dobra. Tego typa rozwalimy sobie, bo niestety nie ma innej opcji. Mm. Do... O, ale to jest było szczerze epickie, nie powiem. O nie, ale ten przeciwnik. Aha. Dobra. O, dobra, wystarczyło tylko tyle. Team Blast. Dobra, żeby tylko doskoczyć. Dobra. Mm. Okej, Team Blast kolejny. Mm. Dobra, bo to się zlagowało. Mm. Dobra.
Dobra, o! Tutaj będziemy mieli idealny moment, żeby sobie szybko przy... O! Szybko sobie przyspid-, przyspeedrunować. Mm, dobra. O! Mm. Dobra. Mm. O, dobra. Zaskoczyliśmy. No i ciśniemy dalej. Mm. O! Bum, cyk, cyk, ale sobie... Nie! <laughs> Jesteśmy jednak z powrotem. Dobra, może tym razem się nie uda nic, nic nie skiepścić. Znaczy najgorsze po prostu było to, że po prostu był daleko checkpoint. Jednak, jednak te checkpointy nie są po nic. Mm, dobra. Mm. Dobra. Mm. Okej, to jest ta sekwencja i chyba jest trudniej właśnie niż było to e, z Team Sonic. Mm, bo zwyczajnie jest tutaj więcej tych, tych cośków. Dobra. A, Shadowem sobie pójdziemy. Mm, dobra. Mm. No, spadaj. Dobra, uaktywnione. Eee, Team Blast, I guess. Po co marnować nasz czas? A czas to pieniądz? Mm. Dobra. Mm. O, idealnie, ale... Ale kurde, udało się.
Mm. O, to spada. Ciekawe, jakie to uczucie, jak to spadnie, takie coś by spadło na kogoś. Oj, raczej by to nie było zbyt fajne. Mm, checkpoint. Mm. O. Aj. Dobra. Mm. Dobra. Mm. Kurde, aż nie wiem, co mówić. <laughs> Bo w sumie większość już praktycznie przerabialiśmy, poza tym, że no zaraz będzie powtórka z tego tego czegoś. Mm. O, no. O, dobra. Mm. Aj. Mm. Dobra. O. Aj. Mm. Team Blast. I guess już nawet nie wiem, co robić, tak szczerze. No, oczywiście ścinka musiała być. Oj. Dobra. Kurde, team, y, tego Light Speed Dasha bym chciał wziąć, ale nie da rady.
O, może tutaj się uda przyspieszyć przynajmniej. Dobra, udało się. A to już i tak było na końcu. Mm. Dobra. Ciśniemy tu. Czy to już nie jest ten moment z tą lawą? Kurde. Tak, to już jest ten moment z tą lawą. Mm, zapytacie pewnie, o jaką lawą mi chodzi, ale to jest bardziej stopiony metal. Ten moment, gdzie... No w takim pseudowulkanie tam... Dobra. Mm. E... Okej. Mm, o, dobra, o to mi chodziło. Mm, dobra. Mm. Okej. Czy te glitche... Nie wiem, ale mam czasami wrażenie, że ta gra się glitchuje bardzo mocno. Mm. Mm. Dobra. O. Mm. Okej, tamtych możemy ominąć. Więc na spokojnie. O, dobra. Trzeba było kimś rzucić. Ach, ale już tutaj powoli coraz jesteśmy bliżej końca. Dobra, koniec levelu. No, Shadow, szybciej, o. Ale dużo nam zajął ten poziom, wam powiem. No nie powiem. Trochę to mi się nie podoba, ale... Ale i tak to tylko... To jest taki przedostatni raz, jak ogrywam ten poziom, więc na spokojnie.
Ranga B? Ej, to jest prawie najlepsza ranga. Kurde. Może jakbym więcej przeciwników pokonał, albo trochę bym to szybciej zrobił, to jednak byłaby lepsza ocena. A tak to dostałem takie mocną czwóreczkę. Zastanawiam się, czy te, też te rangi to się biorą od amerykańskiego systemu oceniania, czy tak po prostu wymyślili sobie to. Dobra. I w sumie jak Team Sonic walczyło z Team Rose, to my walczymy z Team, yy, Team Chaotix. Jedynie chyba kto nie walczył z drużyną, która między sobą nie walczyła, jest Team Chaotix i Team Sonic. Dziwne? No. Mm. Mm. Oni są wyjątkowo tacy, no, denerwującymi są bardzo e, bossa, takim pseudo-bossem, chociaż to jest bardziej taki dla mnie mini-boss. Mm. O! Dobra, udało się. I cóż, to już by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał i nie zanudzałem aż tak mocno. No i cóż, ale oczywiście siemanko, widzimy się w kolejnych filmach.